Wydaje mi się, że tutaj... O matko boska, jaka erka chujowa.
Lucian na topie.
I tak by nie zabił, gdyby trafił tą erką. Ładny wzwód, ale to jest wyrok śmierci na Lucjana. O kurwa, na...
Nie ma spellów.
Ja pierdolę.
Ten.
Szczerze, bardzo dobry Lucjan. Bardzo dobry. Taki no. Wi- wi- widać, że to nie jest leszcz.
Wydaje mi się, że teraz Sylas powinien go zabić.
Tylko...
A, nie trafił nic.
Zajebiście dżukuje. Ma jaja. No ja, ja bym się bał tak grać na turnieju, jak ten chłop. Ładnie, ładnie, no. I mamy kogo pierwszego? Karma, karma pada.
Karma.
Faworyci turnieju przegrywają jednym killem.
Nie pierdol.
A właśnie jak
Ale to był... A czyli co? Mamy Lucjana. Nie no, Sylas... Sylas ma ten problem, że jeżeli nie trafi do skoku, no to jest w piździe. A Lucjan gra no tak dobrze, że ciężko będzie miał trafić ten, ten, ten Sylasik biedny.
musi trafić.
Patrz, jaka to jest agresja, ja pierdolę.
Najgorsze jest to, że ten nie może sobie pożyczyć kogoś innego.
No, tak. Jest skazany na tą reczkę Lucjana.
No chyba że się zaswapuje.
O, wjechał, wjechał, trafił.
Wjechał.
Ale nie starczy mu obrażeń. siedemdziesiąt sześć do... No na równo jest tutaj w C S-kach. No i ten, ta, ta nieszczęsna Ahri, no tu będzie... Ahri, Ahri nie wygra z, z Heimerem, czyli tutaj będzie jeden jeden. Tak naprawdę wszystko w górnej alei. A Sylas mi się wydaje, że wygra z Luckiem.
Sylas powinien, tylko musi trafić.
Powinien. Powinien wygrać Sylas, no. Ahri, Ahri nie wygra z Heimerem, nie ma szans.
Sylas na Ahri.
Tak, jest, jest swapik zrobiony. Czy ten swapik jest dobry, teraz się musimy zastanowić i dlaczego ten swapik został zrobiony. Ew- ewidentnie Sylasowi nie, nie pasiło to. Znaczy, teraz pytanie, komu nie pasowało, yy, że ten swap się wydarzył? Czy Sylas nie chciał grać na Lucjanę, czy Heimerdinger stwierdził, że Ahri to nie jest dla niego przeciwnik i, i mówi, idę na czarnoskórego.
Wydaje mi się.
Jeszcze z Dredzikiem.
Sylas chyba ma większe szanse na Ahri.
Chuj go wie. No bo, no bo Sylas, ja widziałem większe szanse Sylasa na, na Lucjana, ale to może to tylko moje wyobrażenie, może po prostu bał się tego, no, no bo dobrą formę prezentuje Lucjan. No i co się teraz wydarzy? No i dostaje na pizdę. Jest co prawda ten kutla skupiony, jakiś tam lifestyle jest posiadany.
Zdobywa te plejty, zdobywa, obija. Holender jasna. Co ma Lucian zrobić?
Heimer jest bardzo.
Przynajmniej te plejty znikną, to nie, już więcej pieniędzy nie nafarmi. Tutaj się coś... No nie, na topie, na topie nie będzie walki, tutaj będzie jakaś... Uuu, tak, tak czarmika. Boją się. Czują presję.
Ahri bardzo się boi.
No, na tym top, ja szczerze mówiąc, yy, mamy po jeden. Bo Heimer teraz bierze turet. Ja, wiecie co ja widzę? dwieście I Q zagranie. Zobaczcie, Heimer to jest zajebista postać, co nie? Grają z Heimerem, ale jakaś, jakieś akcje są na bocie, żebym tego nie przegapił. Wszystkie spele trafione z jednej i z drugiej strony. Czarmik na koniec w plecy. Nie, jest Q. Fleszyk?
O! Fleszyk, ale nie dopali.
Nie dopali chyba, nie dopali chyba. Jest zielona kula odnowienia życia. Okej, czyli... Ale spra- zobaczcie ten turet. Teraz pytanie, czy Sylas weźmie turet? Czy, czy może się wrócić?
O, Ahri. Sylas ma R K Ahri.
To jest, to jest, moim zdaniem to jest po Ahri. Chociaż jak wejdzie pod turet... Ale na topie też jest krucho z turetem, no.
Ahri trafi orba.
Oni to wezmą, oni, oni wjadą...
Weź mnie, weź mnie teraz. Teraz weź.
Jezus Maria, Lucian, niszcz te creepy!
Jezu.
Ja i nie, nic nie zrobi.
Jezu, on jeden H P. sto trzydzieści.
Zobaczcie, co teraz powinni zrobić. Sylas powinien się wrócić, zmienić linię z Heimerdingerem, dobić ten turet.
To mi się wydaje, że to na turetę pójdzie.
Yy, bo jeśli Heimer zdobędzie ten turet, to będzie... O, tutaj jest koniec.
O, jest.
Tutaj jest koniec.
O! Na bocie też.
Z jednej i z drugiej strony zakończyli to. Czyli jednak, kurwa, czerwoni.
Jednak.
Ale nie poszło im tak ładnie jak wtedy.
No.
Pozdro dla Krzysia jeszcze.